100 tysięcy mieszkań, z których w tej chwili oddali do użytku 18 tysięcy, czyli pierwsza porażka tego rządu, bo po prostu ten program nie został zrealizowany. Ale to, co mówią mieszkańcy o tym, jak ten program wygląda od środka, czyli nie tylko o kwestiach, ile tych mieszkań powstało, ale jak one powstały i ile oni muszą płacić, to jest po prostu skandal. Zacznijmy od tego, że te mieszkania miały być proponowane dla osób, których niekoniecznie stać na wzięcie kredytu i na to, by normalnie spłacać raty kredytów hipotecznych. Realnie w Krakowie również mamy program Mieszkanie Plus na Klinach Borkowskich. Mieszkania 40 metrów, czynsz 2600 zł, mieszkania 60 metrów, czynsz 3600 zł. Oprócz tego, że te czynsze oczywiście nie są poniżej rynkowych, tak jak zapowiadano, że będą po 1000 zł, bo to są stawki, wiecie Państwo, jaka to jest lokalizacja, bez szału, tak bym to określił, te stawki są absolutnie rynkowe. To mieszkańcy napotykają różne inne problemy finansowe, między innymi waloryzacja kaucji, co w ogóle jest niezgodnie z prawem, a niestety tą waloryzację PFR im zafundował. Oprócz tego już dostali dwukrotne podwyżki czynszów, mimo że zapowiadane było, że te czynsze nie będą podwyższane. Mieszkańcy również borykają się z takimi problemami, że dostają rozliczenia, znaczy dostają rachunki za media, ale nie dostają rozliczeń. Te rachunki są oczywiście zawyżone, a na pytanie, dlaczego są takie wysokie, dostają odpowiedzi, że na poczet przyszłych wzrostów kosztów. Oczywiście koszty tego to jest jeden problem, z którym borykają się mieszkańcy, ale drugi jest taki, że PFR obiecywał od samego początku i również pan premier Morawiecki, że będzie tak zwana droga dojścia do własności. Tymczasem na stronie PFR-u, tutaj MDR-u, przepraszam, krakowskiego, najpierw był komunikat, że ta droga do własności będzie możliwa, ale później ten komunikat się zmienił na informację, że nie wiadomo, czy będzie, że zależy od inwestora. W tej chwili oczywiście PFR się rakiem wycofuje z tych wszystkich swoich stwierdzeń pod naszą presją. Po pierwsze zamrozili czynsz na 5 lat, ale jednak po tych podwyżkach. Po drugie mówią, że to dojście do własności będzie, ale pytanie jest, na jakich warunkach, ponieważ w Gdyni, jak się okazało, po wyliczeniu kosztów drogi dojścia do własności, no to te czynsze są na poziomie około 6 tysięcy złotych. No to jeżeli to jest program dla osób, które są w gorszej sytuacji materialnej, to to jest jakiś absurd. Więc prawda jest taka, że niestety ten program jest zrobiony fatalnie i w Krakowie, ale nie tylko w Krakowie, bo ten problem mamy w Radomiu, w Gdyni, w Mińsku Mazowieckim, w Katowicach, w Świdniku. Wszędzie mieszkańcy spotykają się z gigantyczną fuszerką. Znaczy w Krakowie w tej chwili nawet garaże są nieoddane, bo od pół roku jest zalewa woda, w mieszkaniach jest grzyb, jest brud, framugi spadają, lokale są często zawilgocone i w dodatku tych wszystkich usterek MDR nie realizuje. Więc zamiast programu Mieszkanie Plus, który miał być zbawieniem i rajem dla osób, które potencjalnie nie stać ich na własne mieszkania, jest fuszerka, jest utrapienie i gehenna tych mieszkańców, którzy walczą w tej chwili we wszystkich miastach o to, by ten program jakoś zaczął działać. Niestety rządowi wychodzą tylko programy typu Willa Plus, a już jak trzeba coś zrobić dla mieszkańców, to kończy się na dziesiątkach zarządów, radach nadzorczych i spółkach, w których funkcjonariusze PiS pobierają swoje wynagrodzenia, a mieszkania są w takim stanie, jak są.